Dzisiaj przyjrzymy się dwóm rodzajom czasowników w języku angielskim: statycznym i dynamicznym. Czym się różnią i jak ich używać? Zaczynamy! Pamiętajcie, że czasowniki statyczne rzadko używamy w czasach ciągłych, ponieważ opisują one stany, a nie akcje. Dlatego powiemy I think you're right. Uważam, że masz rację, zamiast I am thinking you're right, co brzmi nieco niezwykle w kontekście posiadania opinii. Czasowniki dynamiczne opisują czynności, które możemy zobaczyć lub które wnoszą zmianę. Na przykład run, biegać, write, pisać, czy cook, gotować. Są to czynności, które można zauważyć i które mają jasny początek oraz koniec. Czasowniki statyczne to te, które opisują stany, uczucia, posiadanie, a nie fizyczne działania. Należą tu słowa takie jak think, myśleć, love, kochać, own, posiadać. Czasowniki statyczne często używamy, by opisać coś, co trwa, a nie coś, co aktywnie robimy. Przykładem zdania z czasownikiem dynamicznym jest She is singing beautifully. Ona śpiewa pięknie lub She runs in the park every morning. Ona biega w parku codziennie rano. Przykładem zdania z czasownikiem statycznym jest I love chocolate. Kocham czekoladę lub I like music. Lubię muzykę. Zauważcie, że w pierwszym przypadku mamy akcję śpiewania i biegania, a w drugim stan uczucie miłości do czekolady i uczucie lubienia muzyki. Warto też pamiętać o wyjątkach. Niektóre czasowniki mogą być używane zarówno jako statyczne, jak i dynamiczne, w zależności od kontekstu. Na przykład czasownik have może oznaczać posiadanie, co jest stanem, ale też spożywanie posiłku, co jest czynnością. Na przykład I have an electric car. Mam samochód elektryczny. Odnosimy się tu do stanu posiadania samochodu. Lub I'm having lunch at the moment. W tej chwili jem lunch. W tym przykładzie informujemy o czynności spożywania posiłku. To wszystko na temat czasowników statycznych i dynamicznych. Mam nadzieję, że teraz będziecie mogli z łatwością je rozróżniać i poprawnie używać. Nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i zostawić łapki w górę, jeśli filmik okazał się Wam pomocny. Do zobaczenia!